Maszynki i robię. To też, no dobra, okej, zaczynamy. 10 pytań, lecimy. A czekaj. Łukasz. Myślałem, że skomentował właśnie ten Łukasz, o którym mówiłem. Niestety nie widzę, żeby był. Dobra, dawajcie, pytanka. 10 pytań, szybkie strzały. Nie wiem, o co chodzi z kasztan. Piszesz kasztan, pamiętasz? Nie wiem, o co chodzi. Co z Lexy? Nie wiem, co z Lexy. Uuu, co za tydzień też ktoś spytał. Nie mogę na to odpowiedzieć, bo odpowiem, to będą dwa pytania. Co za tydzień? Znaczy tydzień temu mówiłem, że za tydzień. W tym tygodniu oczekujcie film. Poznacie kogoś. Nie, już za dużo powiedziałem. I nie, to nie jest nowy, <laughs> nie będzie znowu na razie nowego członku teamu czy coś. Będzie coś fajnego. Widzę, że ktoś coś skomentował tak jakby w tym temacie i ja jestem tak ekscytowany, tak się cieszę, to jestem tak podekscytowany. W ogóle dzisiaj na odcinku z Minecrafta, jakbyście chcieli wiedzieć, czemu mam tak wysoki, piskliwy głos po polsku, a nie tak jak mój angielski, because when I speak English, I speak very deep and this is my English voice. For those of you who don't know, this is my actual English accent. So it's very deep, it's very male, it's very strong, it's a very strong accent. Ale jak mówię po polsku, to od razu mój głos idzie tak do góry. Dlaczego? A, jest! Jest, jest, jest. Łukasz Bok, podłoga Kicks. Właśnie zawsze mnie myliło ta końcówka. Tak, dokładnie to jest jego profil. Podrzucę wam potem. Widzicie, <laughs> pewnie macie takie, co on ma taki, tak brzmi po angielsku, czemu tak nie brzmi po polsku? W odcinku się dowiecie dlaczego. Czemu bez brody wyglądasz na 22 lata? Trzecie pytanie. A z brodą wyglądam na ile? <laughs> No więcej? Nie wiem, nie wiem jak... No nie wiem, no. Jestem jak Ibisz. Młodzieje z wiekiem. Taki był plan, taki był zamysł. Na razie idzie <laughs> dobrze. Serio uważam, że starzej wyglądałem jakieś 10 lat temu. Nowy gekon. Nie, nie, to jest coś pięknego, co będzie za tydzień. To jest coś pięknego. Patrz, liczę, bo mam tak słabą pamięć, że zaraz zapomnę, ile <laughs> pytań odpowiedziałem, więc zrobię dwa razy po pięć na jednej ręce, czyli trzy. Dobra, czekam na pytanie. Na 33 z brodą? A weź, kurde, chłopie. Chyba jest czas, kurde, na bajeczkę i do spania.